Cześć. Dzisiaj zajmiemy się meblami z metalu. Robimy narożnik ogrodowy, taki tarasowy. Kształtowniki, jakie zastosujemy do wykonania tego narożnika, to jest kształtownik sześćdziesiąt na dwadzieścia, czterdzieści na dwadzieścia oraz dziesięć na czterdzieści, dosyć nietypowy. Zaczniemy od stworzenia boków siedziska oparcia. Potem wypełnimy siedzisko właśnie kształtownikiem czterdzieści na dziesięć. Kształtowniki lekkie, dosyć szerokie, gąbka będzie na tym dobrze, dobrze się układać. Narożnik będzie składał się z trzech, z trzech części. Będzie rozkręcany, rozbierany, aby móc go przenieść w, okres, w okresie zimowym gdzieś pod jakiś dach, czy gdzieś do jakiegoś garażu. Poza tym, dzięki temu, że on będzie z trzech elementów, będzie go w łatwy sposób można aranżować w układ taki, jaki w danej chwili chcemy. Sposób łączenia tych elementów. Coś musimy nad tym pomyśleć, aby to łączenie było łatwe, najlepiej bez użycia żadnych narzędzi, ale to z czasem coś wymyślimy. Myślę, że w czasie pracy coś samo się urodzi. Wszystkie łączenia musimy tutaj zacinać pod kątem, aby uniknąć spawania zaślepek, ponieważ no dzięki temu, że zatniemy pod kątem, unikamy potem żmudnej pracy, a w tym miejscu zaślepki plastikowe jednak szpeciłyby cały wygląd tego narożnika, dlatego wszystko zacinamy pod kątem, wszystko spawamy, szlifujemy na zero, potem idzie do ocynku i w późniejszym czasie myślę, że te spawy jeszcze będą wymagać szpachlowania, podkładowania, no i później już finalnie malowania.
Pierwsza część narożnika będzie trzyosobowa, będą trzy osobne pufki na tym narożniku. Konstrukcja będzie jedna, na metr, na dwa metry dwadzieścia centymetrów długa. Do tego będzie dołączany element już w kształt narożnika, dostawiany o szerokości prawie metr pięćdziesiąt, czyli dwuosobowy, z oparciem również. I pufa będzie jeszcze dostawiana siedemdziesiąt na siedemdziesiąt, już bez oparcia. Pufa ta może będzie służyła jako przedłużenie narożnika, ewentualnie jako wolno stojąca pufa. Może również posłużyć jako stolik, ale stoliki w tym zestawie również będą i również będziemy je robić. Konstrukcję ustawiamy do spawania do góry nogami w tej chwili, bo tak nam będzie łatwiej to wszystko pospawać. Także ciężko Wam będzie pewnie zorientować się, który element jest yy, czym. To jest tył oparcia, góra. Tutaj mamy oparcie wraz z przednią nogą. Jest to pospawane już wcześniej, oczywiście do kąta, spawane do kątownika. Wszystkie rogi zacięte czterdzieści pięć stopni. I składamy teraz to w jedną sensowną całość. Ten element będzie ramą y, siedziska i ten element, on będzie wstawiony gdzieś na tej wysokości. Na chwilę obecną on nam posłuży jako baza wymiaru. Umieścimy go tu na dole i ten kształtownik zabazuje nam wymiar już nóg.
Kończymy? Pierwszą naszą część mamy gotową. Jest to sofa w tej konfiguracji trzyosobowa. Po dołożeniu y, dwuosobowej sofy jeszcze y, z tej strony zrobi się tam nam ta sofa y, czteroosobowa, no bo ta pufka, ona będzie przyblokowana tą drugą częścią dokręcaną do tej, do tej sofy. No, ale myślę, że to cztery, no pięć osób spokojnie się tu zmieści. Będzie jeszcze oprócz tego jedna pufa, czyli około sześć do siedmiu osób będzie mogło siąść przy takim zestawie. Ten narożnik jest długości zewnętrznej dwa metry dwadzieścia centymetrów. Dostawiamy tutaj jeszcze dwuosobowy element o długości metr czterdzieści sześć.
Mamy już naszą dwuosobową sofę wyspawaną. Po dołożeniu do sofy trzyosobowej stworzył nam się narożnik. Do tej sofy dwuosobowej dołożona będzie jeszcze pufa siedemdziesiąt sześć na siedemdziesiąt sześć, także może służyć nam jako stolik, ewentualnie jako pufa do y, siedzenia. Jak widzicie, sofa nasza wróciła z powrotem na stół. Spawamy teraz wypełnienie pod siedziska. Na wypełnienie pójdzie kształtownik taki dosyć nietypowy, czterdzieści szeroki, a dziesięć wysoki, ścianka półtorówka. Profil lekki, nie zwiększy nam tu kosztów zbytnio ocynku. Może być delikatnie, mieć tendencję do uginania się, ale do takich rozwiązań stosuje się również listewki drewniane, które również nie są sztywne, które również mają pewną amortyzację. Myślę, że nie, nie będzie to akurat problemem. Dokładnie taki, o taki kształtownik chodzi. dziesięć gruby, czterdzieści szeroki, ścianka półtorówka. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, a wspominałem wcześniej, że to wszystko będzie cynkowane i nie mamy nigdzie otworów jeszcze. Niestety otworów nie wierciłem z tego względu, że nie byłem w stanie przewidzieć na etapie cięcia, spawania. Nie byłem jeszcze w stanie przewidzieć, w którym miejscu te otwory nam wypadną. Dlatego zdecydowałem się, że te otwory pozawiercam już na samym końcu, po spawaniu, po szlifowaniu, czyli na powiedzmy etapie takim jak w tej chwili, ewentualnie po spawaniu y, tych wypełnień, tych siedzisk. Za-, zawiercimy wszystkie otwory dopiero wtedy pod ocynk. Wiemy mniej więcej, nie wiem czy wiemy, ale potrafimy w miarę przewidzieć, jak ocynkownia będzie to y, zanurzać w wannie. No i w taki sposób będziemy wiercić, aby y, te otwory wypadły z jednej strony na dole, z drugiej strony u góry, aby ocynk nam przepłynął przez profile. Aby spawać te y, nasze, to nasze wypełnienie, Musimy przykręcić tutaj profile na każdym tym elemencie, aby nasze wypełnienie mogło do spawania tutaj mieć punkt oparcia, bo no niewygodnie by było każdy z osobna jakoś tam licować, dlatego przykręcamy profil na każdej poprzeczce, wsuwamy, wkładamy wypełnienie, rozsuwamy, ustalając te szczeliny. Tutaj przyjąłem szczeliny około czterdzieści milimetrów, ale będą nieco większe, wyjdzie to już z podziału. Jak widzicie, każda ilość ścisków nam się przydaje. I teraz wkładamy nasze wypełnienie. Ważne jest, aby do spawania włożyć wszystkie te profile, ponieważ podczas spawania może się zdarzyć, że któryś profil nam spadł, ściągnie, ugnie i nie będziemy w stanie włożyć profili kolejnych. Podobna sytuacja ma się właśnie przy bramach. Ja już tłumaczyłem o tym przy spawaniu bram. Sytuacja jest dokładnie taka sama. Takie profile, te profile, one będą spawane jeszcze również tutaj za, yy, na oparciu, również z boku, aby materac ten dolny nam nie zjeżdżał. Będę celował tak, aby połowę kształtownika, połowa kształtownika, aby nam załapała materac dolny, a druga połowa tego kształtownika yy, tą poduchę górną, żeby też było, był punkt oparcia. Potem jeszcze jeden.
osiem. Teraz profile na tą stronę. I wypełnienie już jest poheftowane. Przerwy wyszły czterdzieści jeden milimetrów, ale to nie ma znaczenia większego. Myślę, że nie jest za gęsto, nie jest za rzadko. Gąbka będzie na tym spoczywać spokojnie. Wszystko mamy poheftane. No i teraz czas na spawanie. Obspawać musimy to mocno, aby było wykonane solidnie. Nie jest to marketówka, jest to produkcja rzemieślnicza, także musi to być wykonane bardzo wysokiej jakości. Nie ma mowy tutaj o tym, żeby to się po roku, dwóch nam rozpadało, bo wtedy nie ma sensu taka produkcja, jeżeli jakością dorównujemy do rozwiązań marketowych, które są z założenia już tak konstruowane, aby żywotność tych przedmiotów była bardzo niska i bardzo krótka, a my robimy takie rzeczy w sposób tradycyjny. Użyty materiał to jest stal, nie aluminium. Co prawda waga tego będzie nieco wyższa, koszty materiałowe również, ale finalnie i tak wyjdzie to, podejrzewam, poprzez lata użytkowania wyjdzie to tań, taniej niż, niż kupno podobnej sofy ogrodowej w markecie. pięć minut później już mamy obspawane nasze wypełnienie. Pozostało spawy nie będziemy szlifować, spawy zostają. Pozostanie jedynie ewentualne odpryski pościągać jakimś skrobakiem, pilnikiem. Nie używam, nie używam miksa, używam C O dwa, dwutlenek węgla do spawania, stąd jakieś tam niewielkie są odpryski. To jest jeszcze nie obspawane z drugiej strony, a już jest naprawdę sztywne. Myślałem, że to będzie pracować, a to jest naprawdę stabilne, a na takiej powierzchni jeszcze materac, znaczy poducha dojdzie z gąbki, która też tam jakoś przenosi tą siłę, ten ciężar, także w zupełności taki kształtowniczek na siedemdziesięciu centymetrach jest wystarczający. Na metrze, metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt już bym się zastanawiał. Natomiast na, w takim polu siedemdziesiąt centymetrów w zupełności ten kształtownik daje radę.
W tym miejscu spawamy ten profil, o który wam, o którym Wam mówiłem wcześniej. Materaca mamy dziewięć centymetrów. Robimy szczelinę siedem. Materac będzie sięgał nam do połowy profila, a od połowy zacznie się poduszka na oparciu. Dzięki temu te poduchy nam nie będą uciekać. Poduchy będą prawdopodobnie jeszcze na rzepach mocowane do właśnie tych profili. Jak to łatwo wspawać, jak to łatwo yy, ustawić. Podkładamy profile na cztery centymetry, na to płaskowniki na trzy centymetry i mamy już siedem. Stawiamy nasz profil i możemy spawać.